Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Pewna firma zatrudnia 6 osób. Dyrektor zarabia 10 tysięcy, a pensje pozostałych pracowników są równe. 7 tysięcy, 7 tysięcy, 4,5 tysiąca, 4,5 tysiąca, 3 tysiące. Mediana zarobków tych 6 osób jest równa. Najpierw trzeba by zapisać to w ciągu albo rosnącym, albo malejących, ale mamy tak ładnie ułożone, że będzie 10 tysięcy, to jest ten główny szef, potem mamy 7 tysięcy, jest pierwszy pracownik, potem kolejny jest 7 tysięcy, bo musimy je uporządkować. No w tym przykładzie będziemy akurat malejąco, 4,5 tysiąca, kolejny też ma 4,5 i ostatni ma 3 tysiące na łapę. I teraz mediana zarobków tych 6 osób jest równa. Mamy tych 6 osób, co nie? I teraz, kochani, jeżeli jest uporządkowany, 6 to jest liczba nieparzysta. To w środku mamy liczbę 7000 i 4,5. Musimy zsumować to i podzielić na 2 i wyjdzie na mediana. 7000 plus 4,5 to mamy 11 500. I jak podzielimy na 2, to wyjdzie nam, kochani, równiutko 5, 7, 50. 5, 750. Taka jest mediana. Czyli odpowiedź B jest prawidłowa. Ale jeżeli byłaby nieparzysta ilość elementów, to mediana byłaby ta, co jest jednakowo oddalona od lewej i od prawej. Czyli jakby było 5 elementów, to trzeci element jest o 2 oddalony od lewej, o 3, przepraszam, i o 3 od prawej. Tak? Dziękuję serdecznie i zapraszam do poprzednich odcinków.